Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Wyspa Przygód. Jak dobrze widzieliście na odcinkach u Mielrona, którego dzisiaj znowu witamy,
Witam, witam.
oraz na odcinku czwartkowym u Kapały wykonaliśmy kolejne zadania. Także zobaczmy, co tutaj jeszcze możemy dzisiaj wykonać.
Dzień dobry.
A, no tak. <laughs> Witajcie się oczywiście również z, z Kapałą. Wpadnijcie do niego na kanał i w komentarzu pod filmem, z ostatnim filmem napiszcie e, witam. E, wiecie co, mam pomysł, żebyśmy może, e, ponieważ jak wiecie, ja uwielbiam owieczki. Ja widziałem gdzieś tutaj zadania, żeby zrobić owce różnych kolorów. Po kolei.
To ja bym proponował może zrobić na tyle, co mamy, a tak to pójść, um, no słów mi brakuje, na bagienny biom może.
No.
I tam zerknąć, bo tam na pewno będą jakieś, znaczy na pewno, mogą być jakieś jeszcze barwniki.
E, to się tak, generalnie barwników też nie mamy tak mało.
Bo jakie mamy?
Bo e, tak i też, o Boże, czemu ja nie mogę zejść?
Można miksować.
E, też jest tak, że na przykład jak weźmiesz owcę białą z zieloną, e, że tak powiem, rozpłodzisz, to one stają się jasno-zielone, tak?
Uważaj.
E, tak, barwniki. Mamy żółty, czerwony, tak.
Zielony mamy na pewno.
E, gdzie jest ten? O, tu mam kaktusa.
No i mamy tego osadnika nie pokazałeś. Naszego nowego mieszkańca wyspy.
Przy, przybij mu żółwika.
Tak.
Lepiej nie.
Ale ten... Tak, może, może trzeba będzie jakieś imię mu wybrać, co? Macie jakiś po...
A mogę mu dać żółwika?
Z bańki mu daj, wiesz?
Ale nie, ale na serio mogę, czy nie?
A daj mu.
Tak, a pewnie ma ostatnie życie.
O.
Okej, dobra.
Nie, jeszcze nie.
E, czekaj, i tu są... A, no i brązowy barwnik, tak?
Ale jak się wylogujemy, to zginie. Chyba.
No to się nie wylogowujesz. Jak, nie wiem, jak ty to rodzicom wytłumaczysz, ale nie wychodzisz z gry.
A.
Zostawić zakaz wychodzenia od kolegów.
Patrz.
No nie, czekaj.
<laughs> Z, z widłami na niego.
Dobra. A, tylko tak, żeby to się...
Co by tutaj zrobić?
Dobra, także weź zobacz, czy mamy jakieś zboże, bo będzie nam potrzebne.
Robi się.
Dobra, e, czyli tak, mamy barwnik w tej chwili żół, e, żółty, czerwony, brązowy. E, tu zielony... Aha, czekaj. Zielony się przepali. Za chwilę.
Buduję wyspę.
Okej.
Jaką wyspę znowu?
Na, na drzewa.
Okay.
Okay. Dobra, mamy zielony. O, o, dobra.
Ale było śmiesznie, jakby mnie trafiło.
Mamy, mamy zielony barwnik. E, ej, tu jest jedna owca. Czemu one te małe wy, wyskakują?
A, bo nie, nie, za, nie zabudowane jest, dlatego.
Dobra. Ja w tej chwili polecę co? Zobaczyć, czy jakiś zboże... Albo czekaj. Hmm. Nie mamy już ani jednej kości.
No wszystkie użyłem. I zboże powinno być gdzieś w skrzynce.
Dobra, mam dwa, mamy dwa zboża całe. Szaleństwo. Dobra. Dobra. Eee, więc tak. Wezmę sobie jedną owieczkę na czerwono i ją zmiksuję z białą. To już będziemy mieli różową jeszcze. Ok. Jedna będzie zielona
Co ty zrobiłeś?
No wypadłem poza świat, a co?
i jedna żółta.
Patrz, tak walczą prawdziwi mężczyźni. O, marchew.
Marchewka!
Dobra.
Okej, zabuduj tego.
Dobra była ta marchewka.
Ej, serio? Nie mogłeś jej posadzić?
Nie. Ej! No ej!
No. Oduczy cię to. Nauczysz się szanować jedzenie. Co za burak. E, dobra, to my czekamy, aż zboże urośnie. W ogóle mam dwa i pół serduszka, mistrzostwo. E, a w międzyczasie tylko wam przypomnę, e, że trwa konkurs. Jeżeli byście chcieli...
Że możecie mnie subować.
Tak, e, nawet musicie, jeżeli chcecie dołączyć do nas e, i pograć z nami e, na Wyspie Przygód, to musicie zostawić subika.
Przetrwania, wyspa przetrwania. Już drugi raz cię <laughs> poprawię.
A ja nie wiem, co ja mam w takim razie z tą nazwą. No, dobra. Na Wyspie Przetrwania to musicie zostawić subika.
Oficjalnie zmia- zmieniamy nazwę.
<laughs> Musicie zostawić subika u Kapały, u Mielrona, u mnie oczywiście też. Napiszcie w komentarzu, dlaczego chcielibyście właśnie, żebyśmy to was wybrali do wspólnej gry.
E, I coś jeszcze? Aha, e, dołączcie na Discorda naszego grupowego.
I dokładnie, który ruszył teraz i można tam z nami porozmawiać, pograć. Razem możecie się spotkać na jakieś granie, można sobie posłuchać muzyki, pooglądać śmieszne memy. No jest wiele dużych, dużo, dużo opcji jest, jesteśmy tam dość często na tym Discordzie, także zapraszamy.
Można do mnie napisać.
Tak, Kapała zostawia no, fajne memy.
Mam drugiego wieśniaka, drugiego wieśniaka mam.
O proszę.
Ja, ja, ja go nie lubię.
Dobra, więc co, bo ja mam za mało serduszek.
No dobra, on jest na mnie.
Czekaj, obudować go mam?
Mm, czekaj, ja się z nim obuduję chyba po prostu i zginę, bo tak to nie przeżyję tego. No nie wyjdę.
Uważaj za tobą, e, zombie. Dobra, już mu się nie powinno nic stać. Dobra. A czemu ty się z nim tam klepiesz?
Czemu zrobiłeś dach?
No, żeby nie wyleciał.
Tak, wiem, ale nie mogłem, tam byłem, bo musiałem rzeczy pozbierać, wiesz?
Aha.
I się zdziwiłem, nagle wystraszyłem, nagle dach jest, nie mogę wyskoczyć.
To trzeba było rzeczy wyrzucić do mnie. O. Czekaj.
Dobra, mam twoje rzeczy.
Spoko, ja tylko tam miecz miałem z takich rzeczy, które bym chciał uzyskać. Aha, i barwnik. Barwnik brązu. Dobra. Widzę Endermana.
To się przytul.
Idę ci pomóc. Daj, biegnij, biegnij. Mnie też zaczął padać. O, jest za tobą.
No.
Mam perłę jedną, dobra.
Super. Mamy to.
Ją oddać te skrzynki od razu. To jeszcze tylko ile? Yy, czekaj, ile jest? Yy, dwanaście. To jeszcze jedenaście.
Ci już na smoka chcą iść.
Ale do czego? Ale do czego jedenaście potrzebujesz?
Yy, żeby otworzyć portal do endu.
A! Ja bardziej myślałem o tym. <laughs> Wiesz, przyzwyczajony do... Co, co ja zrobiłem? Co za debil ze mnie? <laughs> No nie.
Co zrobiłeś?
Pro, proszę o F w komentarzu. Eee, myślę, dla mnie wiesz, ze względu na survivale to wiesz, ja od razu co widzę Endermana, to chcę mieć tą Ender Chesta, tak?
Mhm.
Widać, że jednak survivalowe podejście.
No to mogliśmy portalu nie robić.
Czemu?
No, Ender Chesta mieć.
A, no ale i tak byś bez, bez pójścia do Netheru i tak nie zrobisz, bo potrzebujesz mieć płomyk, żeby oko przepalić, tak? Teraz co, czego mam tam szukać? Przypomnij mi.
Kompostowniki są i można później nasionka dawać, czy jakieś inne śmieci, co mamy.
A. Ty, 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 czekaj, co, co tam za tobą idą? Uważaj.
Te zombie pustynne. O, ty mnie zabiłeś.
A, sorry.
Wolniej uderzaj, bo jak ci się ten pasek naładuje, bo wtedy większe obrażenia robisz.
Ja bardziej myślę o spychaniu ich. Dobra, uwielbiam tą opcję, bo...
Dasz mi siekierę, to ci pomogę. Kobla.
Już. Te półpłytki twoje. I chyba jeszcze kilof miałeś. A, czekaj, bo...
O, dzięki.
O, widzę tego.
I to drzewo masz takie zrobione z tych kompostów.
Okej. Okej. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, bo ja na razie spadłem, bo tu jest za, zbyt niebezpiecznie.
Czemu mamy kolorowe owce?
Bo jakby... Ty w ogóle chyba nie słuchasz. W dzisiejszym odcinku e, zmieniamy sobie ich kolorki. Mamy coś takie zadania.
A, gej owce.
E, tylko dwie białe muszą zostać. Dobra, czekaj, ja pójdę tam. Okej. I kolejne podejście. Zobaczymy, co tam wypadło, bo tam się pozabijało.
Uważaj, bo creeper idzie.
A.
Szkoda mostu.
Czekaj. Dobra. I bo ja nie mam narzędzi, więc wiesz, ja mu nic nie zrobię.
Dobra, zabiłem go.
Dobra. Serio? Ej, nie.
Zabił cię?
E, nie, jak wyskakiwałem w powietrze, żeby przeskoczyć nad tobą, to on mnie zestrzelił w bok. <laughs> Widział, widzieliście ten napis?
Tak.
Nie chciałbym żyć na tym samym świecie co szkielet. No nie. Dobra. Nie, bo potrzebuję, wiesz, mączki kostnej, żeby trochę przyspieszyć, no bo przecież...
Mówię, że tej platformy już zrobiłem. O.
Ej, tak? Ty widziałeś, co się dzieje na...
Ej, plecy!
na... I...
Co?
Widzieliście, co się stało na farmie? Tak to jest, jak się nie oświetla.
Wbiegłeś tam po prostu.
Co, miałem wysłać zaproszenie?
Tak.
No chodź na solo.
Enderman się zrobił. Enderman przy domku.
Dobra, mam kość.
No i w koniec sklepie tego Endermana.
Nie, nie żeby coś, ale trochę ziemi straciliśmy, która jest tutaj na wagę złota.
No to musimy oświetlać, a nie od razu budujemy tyle rzeczy, a nic nie jest oświetlone. To nas gubi.
No to zrób ktoś węgiel. A nie...
Nie mamy tych drzew.
No właśnie. Po to zrobiłem platformę na drzewa.
No wiem. Czy ja coś mówię?
Dobra, czekaj, ja zbiorę tyle ziemi, ile się dało tutaj stąd. Odzyskałem tylko trzy ziemi.
Mob gra na hardzie na jaką wysokość się...
Nie wiem.
Okej.
Ja się teraz do mnie przytulają.
No bo pamiętaj, że na hardzie to jest tak, że klepniesz jednego, przylatuje cała zgraja.
O, buraczki.
Dobrze, zabiłem Endermana, ale się nie pojawi, ten perła nie dropła.
Ej, ja chyba też zrobię sobie licznik śmierci do tego odcinka.
No, zombie, idź, nie przeszkadzaj. Mm. Pszenica jest, jak ktoś chce.
To ją zbierz i zabezpiecz, bo na razie dostaniemy ciągle baty.
O, wiedźma.
No, jeszcze jej brakowało. E, uważaj, Kapała, do ciebie idą.
No widzę.
Mam marchewkę.
To też zabezpiecz będzie na później.
To już właśnie schowałem. Na creepery trzeba uważać. Kurde. Uważajcie, creepery idą na wyspę.
Dobra, strąciłem wiedźmę.
Coś szkoda, bo tam ona by miała glowstone może albo coś fajnego.
Czekaj, bo...
Creepery są jakieś zboostowane, bo wiedźma je rzuciły potkami.
Hm.
Ja mam pół serduszka i uciekam przed creeperem.
Najgorzej, że creepery są na naszej głównej wyspie.
Aha, dobra, zginąłem. No pięknie.
No super. Dobra, nic chyba nie wypadło. No nie!
Ej, to jest...
Lej wodę tam w środku.
Nawet nie mam czym. Czekaj. Dobra, mam. Eee, na środku powiadasz?
Mhm.
Tylko żebym trafił w... A, dobra, okej. Le...
Tam, gdzie są te takie trzy dziury, widziałeś?
Tak, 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 tak. Leci już, tylko musisz poczekać chwilę. Nie wiem jak długo naleję.
<clears throat> Bezpiecznie tam jest w głównej wyspie?
No...
Nie.
Nie, teraz już tak, bo już cały dzień.
A.
Już spłynęła woda?
E, chyba tak.
Dobra, jestem w wodzie. Udało się.
Okej.
Mam, mam śnieżki, mam tutaj marchewkę, mam jakiś kakaowiec, takie rzeczy mam.
A, za- zapomniałem zjeść. Dobra.
Okay. To była ciężka noc.
No, o, hardcore.
O, damn.
Nie. Przyjemna była.
Ale widzicie, uważajcie, bo creeper jest kolejny.
Ja pierdolę.
Ej, patrzcie w portal.
Weźcie, nic nie budujcie, już tylko trzeba oświetlić na razie.
Tak.
Patrzcie w portal, kogo przyprowadziłem.
Kurczę.
No. <laughs>
Okej.
Uwaga.
Myślałem, że go zdążę zrzucić.
Dobra, nie miałem nic wartościowego na szczęście, ale tutaj jest dużo rzeczy naszych spadło.
Ej. Ja też spadłem.
To nie ja znowu spadłem.
Bo, bo spawna nie mam ustawionego na bedrocku.
Czekajcie. Musicie mi dać chwilę czasu. E, mamy...
Czyli cały ko-, całego kobla straciliśmy.
Ej, serio?
Mm.
Nie, nie wiem, czy nie straciliśmy jakichś wartościowych rzeczy.
No tak, no bo tutaj była skrzynka z koblem i z fajnymi rzeczami.
Ale ja...
A, a, a te są najfajniejsze.
No ale nie mamy zapalniczki na przykład już. Wiaderek nie mamy.
Bez tego nie przeżyjemy. A mamy wiaderko.
Jedno wiaderko mamy.
No właśnie.
Ty weź, zostaw te wiaderko. Gdzie ty idziesz z tym wiaderkiem?
Tu.
Po co ci tam woda?
Ej, ale tu jest strasznie dużo creeperów.
No bo... No, no nie wiem czemu.
Dobra, udało mi się go strącić. Zebrałeś tam tą śnieżkę, co była?
Bo mam jakieś ścieżki.
Okej.
Powinniśmy wszystko budować dlatego na tym półbloczku jakby i wtedy by nie było w ogóle potworów.
Ale my jesteśmy hardkorami.
Ja nie wiem, kto to budował.
No, hardkorami, że rzeczy nie mamy już.
Tak. Tak. Ja teraz jak zostałem wysadzony przez creepera, to niestety straciłem mączka. Miałem sześć mączki i tak już się cieszyłem.
A i straciliśmy naszego wieśniaka.
Dobrze.
Napiszcie w komentarzu F dla wieśniaka.
Nie. Napiszcie dobrze mu tak.
Ej, podobno to był twój przyjaciel. Wszystkich tak przyjaciół traktujesz?
Tak?
Ech, dlatego sam jesteś wieśniak. Okej, dobra. To co? Dwie białe poproszę. Ty i ty. Okej, to co? Teraz zrobię sobie brązową. Co? Ty, ale ty po co odbudowałeś e, to, jak on zginął? W zasadzie?
Jakby ja nie budowałem nic tutaj.
Aha. Okej. Okay. E, dobra. No, żyj to.
W ogóle, w ogóle co się stało z tą wyspą dżunglową?
E, creepery.
A.
A, czekaj, bo dobry jestem. Ziarnkami kakaowca. <laughs> Dziwię się, dlaczego owca nie zmienia koloru. Dobra, mamy już brązową owcę. To mówię. Jak jeszcze roz, rozmnożę e, zieloną z żółtą, tak?
To będzie dziecko.
To będę miał jasną zieloną. I chyba jeszcze, czekaj, pomarańczowa z, pół, żółta z czerwoną nie robi pomarańczowej?
Nie wiem. Ja no, tych mieszanych owiec nie ogarniam w ogóle.
No ja tak robiłem, wiesz, niektóre te kolory w, na naszej kwadratowej krainie.
Mhm.
Dobra.
<clears throat> O, może, że of course.
E, żaden z was nie ten? Nie ma żadnej mączki ani kości?
Nie.
Aha, wszystkie skrzynki są już tam.
Gąbkę mamy? Po co nam gąbka?
Oj, <laughs> wpadłem w złe towarzystwo. <laughs> Wszyscy czekali na mnie za grzybkiem. Dwa creepery i dwa zombie.
Nice.
A Zarek jeden ten brzydki.
Okej. Dobra. Okej. Mogę rozmnożyć dwa. A, dobra, wezmę tako. Pod jakim ty jesteś teraz tym? Okej. O, nawet idealnie stoją koło siebie, idealnie. Hop i hop. I mamy jasno-zieloną. Tak się teraz zastanawiam, czy ta żółta z czerwoną da pomarańczową, czy nie.
Da.
A masz jak sprawdzić teraz, czy nie? Czy jeszcze nie?
Może...
Da, ten, da, uderzył.
Znaczy, czy możesz połączyć teraz, czy one jeszcze...
Nie, nie, muszę czekać.
Te...
Czekam. Brakuje mi tylko dwa zboża. O, chyba nawet jeden będzie brakowało. Tak, jeden zboża będzie brakowało. W ogóle tutaj mniej tego, mniej wypada, mam wrażenie, tego zboża ze zboża, że tak powiem.
Bo nie bijesz fortunką.
Okej. Jeszcze jedno zboże i jesteśmy ukończeni. O, mam, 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 mam! Dobra. To co, panowie, zapraszam do naszych... Aha, zrobimy go sobie tylko na kulturce.
O, kto drop... Co dropnąłeś?
O!
Żelazo.
Żelazo.
O.
Koks.
Mob Grinder się przyda.
Dobra.
No, potem zrobić.
Dobra, to tak.
Żeby mieć na noży.
Cyk. I żółtą chyba sobie, nie? Czerwona i żółta. No zobaczmy, co wyjdzie.
Jest
Tak!
Zmutowana.
pomarańczowa.
Pomarańczowa.
Jakaś zmutowana wyszła.
<laughs> Dobra, to co? Mamy oficjalnie kolory. Jest tylko jedna biała w tej chwili?
Dwie.
Nie, druga tu jest mała.
A, jest, okej, właśnie się wystraszyłem.
Stań, stańmy tutaj.
Już.
Bo widać owiec.
Mamy tylko, tylko jasno-zieloną, ciemnozieloną, białą, pomarańczową, różową, czerwoną, żółtą, brązową, no i drugą małą białą. Okej. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. E, oczywiście wbijajcie na kanały chłopaków i do Kapala, i do Mielrona. My widzimy... A gdzie on poskoczył?
No to okej. To do Mielrona nie wpadajcie, bo on już wypadł. E, ta...
Do mnie nie wpadajcie. <laughs>
Także dzięki.
Do mnie wpadajcie, do Kapały nie wpadajcie.
A, a, do... tak, do Kapały nie wpadajcie, on już wypadł poza świat.
<laughs>
Także trzymajcie się. Cześć! Ty durnia, moje żelazo!
Cześć, cześć.
<laughs> Do widzenia. <laughs>